Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa TV. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnymi typami na mecze piłkarskie. Dzisiaj Liga Konferencji Europy i to właśnie sobie obstawimy i w tym właśnie będzie również nasz dzisiejszy mecz specjalny. Także bez zbędnego przedłużania jesteśmy oczywiście jak zawsze na Betclicu i przechodzimy do zakładki Liga Konferencji Europy. No i tutaj, jak widzicie, dzisiaj naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo spotkań. Natomiast ja nie ukrywam, że oczywiście z racji, że grają polskie drużyny, no to dzisiaj będziemy sobie obstawiać w ramach meczu specjalnego właśnie drużynę polską, a mianowicie spotkanie między Rakowem Częstochową a Suduvem Mariupole, więc moi drodzy, zasady znacie, zasady są niezmienne i zasady są takie jak po prostu co odcinek, a mianowicie do zgarnięcia jest 50 zł od Betclic. A co trzeba zrobić? No wystarczy wytypować w komentarzu wynik tego spotkania, napisać minutę strzelenia pierwszej bramki, a także dopisać swój nick na Betclic. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszego gola, zgarnia na swoje konto doładowanie wartości 50 zł. Także gorąco zachęcam, pamiętajcie, aby typować te wyniki w komentarzach przed rozpoczęciem tego spotkania, a więc przed 19 dnia dzisiejszego, no tutaj macie jutro, bo nagrywam to standardowo parę minut przed północą. Natomiast dajcie sobie szansę na to, żeby te 50 zł wygrać. No i dodatkowo, jeżeli jeszcze konta na Betclicu nie macie, no to już teraz możecie je założyć z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Z kodem BETYVIP50 dodatkowo zyskacie pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do 50 zł. A więc jak najbardziej się opłaca, a więc jak najbardziej Was do tego zachęcam. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do obstawiania meczów. Tutaj widzę, że coś nam się szybciutko przerzuciło, jeżeli chodzi o te spotkania. Nie wiem dlaczego, coś się odświeżyło, jeżeli chodzi o stronę. Tak czy inaczej, moi drodzy, pierwszym spotkaniem dnia dzisiejszego, o którym chciałbym porozmawiać, jest mecz między Bate Borysów a Dynamem Batumi. Jest to spotkaniem, gdzie będziemy obstawiać sobie zakład kombinacyjny, natomiast oczywiście jak zawsze tutaj w statystykach możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ostatnie spotkania. Widać, że Bate tutaj przegrało z Breścią, natomiast jeżeli chodzi o Dynamo Batumi, no to tutaj wcześniej passa zwycięstw, no i porażka z Bate Borysów 1-0 w ostatnim spotkaniu. Bate tak naprawdę ostatnio no, na takiej tendencji spadkowej, raczej zaczynają grać gorzej niż lepiej. Wiadomo, że ta drużyna w zeszłych latach, no, można powiedzieć, była silniejsza i wyglądała lepiej na tle Europy. Teraz troszeczkę gorzej, no, widać chociażby po tym, że Bate jest tak nisko, jeżeli chodzi o klasyfikację, że musi grać tutaj w eliminacjach do Ligi Konferencji Europy. Natomiast mimo wszystko uważam, że Bate sobie w tym spotkaniu poradzi i mimo wszystko uważam, że Bate to spotkanie wygra. Co więcej, żeby podbić sobie tutaj kursik, to uważam również, że Bate nie wygra tego spotkania jakoś znacząco. To znaczy postawię sobie na to, że oj, tutaj akurat wszedłem w podwójną szansę, natomiast nie chcę podwójnej szansy, tylko chcę po prostu wynik i gole powyżej, poniżej. Obstawiam, że Bate wygra to spotkanie i padnie w nim poniżej 4,5 gola po kursie 2,01. Spodziewam się tutaj takiego skromnego zwycięstwa Bate.
Powiem więcej, nawet korciło mnie, czy nie postawić tutaj Batej poniżej 3,5 bramki, bo jest to też bardzo ciekawa opcja, ale po prostu z racji na to, że chcemy tutaj jak najpewniejszy zakładzik, no to gdyby się wydarzył jakiś wynik wyższy, no to żebyśmy, nawet wynik, nie wiem, 3 do 1, prawda, to żebyśmy tutaj gdzieś byli przez ten zakład kryci. 2-0-1 to jest coś, co mnie jak najbardziej satysfakcjonuje i to sobie zostawiamy, jeżeli chodzi o to spotkanie. Natomiast naszym drugim dzisiejszym meczem, który muszę sobie tutaj znaleźć, również będzie mecz bardzo mocnej ekipy z ekipą znacznie słabszą w tym przypadku, bo szukam tutaj meczu Feyenoordu, o którym za chwilkę sobie z Wami porozmawiam i ma on miejsce tutaj. Feyenoord ostatnio sensacyjnie zremisował 0-0, to sobie trzeba powiedzieć. Drita nie jest zespołem, który powinien wyszarpnąć tutaj Holendrom remis, natomiast generalnie rzecz biorąc myślę, że Feyenoord mimo wszystko u siebie to spotkanie spokojnie wygra. Zresztą widać nawet po kursach 1,07, jeżeli chodzi o kurs na wygraną Feyenoordu, także tego absolutnie sobie nie obstawiamy, bo nie ma co. Natomiast obstawimy sobie coś innego. Ja myślę, że Feyenoord przede wszystkim dosyć dobrze poradzi sobie w tym meczu, jeżeli chodzi o obronę, dlatego obstawimy, moi drodzy, że Feyenoord to spotkanie wygra i w tym spotkaniu bramki nie straci, dzięki czemu osiągamy łączny kurs o wartości 2,93 na dwóch zakładach. Są to zakłady moim zdaniem dobrze wyglądające. Kwestia tego, żeby Bate jednak nie było zainteresowane wzięciem remisu 0-0, tylko faktycznie zwycięstwem na swoim stadionie, bo jak najbardziej są w stanie to zrobić. Feyenoord raczej błędów w obronie nie popełni, ale no to też są takie, wiecie, rzeczy dosyć istotne, żeby gdzieś się nie zagapić, żeby gdzieś ta Drita nie była w stanie wyszarpnąć tego gola, bo mimo wszystko uważam, że Feyenoord z łatwością przejdzie do następnej fazy, natomiast kwestia tego, żeby właśnie gdzieś ta koncentracja w obronie była zachowana. Także tak to, moi drodzy, wygląda, jeżeli chodzi o moje zakłady. No i dzisiaj postawimy sobie duże pieniądze, bo dzisiaj postawimy 250 zł na to, że to wszystko będzie miało miejsce i że to wszystko będzie wyglądało tak, jak Wam to właśnie powiedziałem. A więc ten zakład w tym momencie został postawiony, został on również zatwierdzony i standardowo mam nadzieję, że się zazieleni, a Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. Oczywiście zapraszam Was bardzo serdecznie do stawienia łapki w górę, do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z moimi typami bukmacherskimi oraz oczywiście również do wbijania na naszą grupę na Facebooku Typermania, za dołączenie do której zgarniacie pierwszy darmowy zakład o wartości 5 zł. Także gorąco, gorąco do tego zachęcam. Typujcie nasz mecz specjalny w komentarzach, a ja już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie!